Dzień dobry, nazywam się Kacper Kamiński i jestem Product Expertem w salonach Mercedes-Benz Sobiesław Zasada Automotive. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się sposobom udostępniania internetu w najnowszej klasie C i klasie S. Zapraszam do oglądania odcinka. Witam Państwa już z wnętrza nowej klasy C. Spróbujmy przejść razem przez cały proces konfiguracji. Zaczynamy od telefonu. W tym wypadku dysponuję iPhone'em. Pierwsze, co musimy zrobić, to przejście do ustawień samego urządzenia. Pojawi się tam opcja Hotspot osobisty. Klikamy w nią i opcją najważniejszą, którą musimy zaznaczyć, jest dopuszczaj innych. Poniżej oczywiście możemy sobie zdefiniować swoje własne hasło. Ja już swoje ustawiłem. Jest ono dość proste. Zalecam też włączenie trybu maksymalna zgodność. Pozwoli on nieco przyspieszyć działanie internetu na podłączonych urządzeniach, czyli w naszym Mercedesie. To wszystko, jeśli chodzi o telefon. Przejdźmy teraz do ustawień samego samochodu. Na głównym menu, na głównym ekranie musimy przejść do ustawień. Gdybyście Państwo nie mieli takiego widoku, zawsze można go przełączyć, przytrzymując ikonkę domku. Zatem wchodzimy w ustawienia, zakładka System. Trzeba zejść nieco niżej do Internet i Bluetooth i opcja Połącz z internetem. W prawym górnym rogu wyświetli nam się klawisz Szukaj dostępu. Klikamy w niego. W tym miejscu możemy wybrać źródło, z którego chcemy korzystać. Możemy skorzystać z zakupionego już pakietu danych, ale nas interesuje dzisiaj opcja hotspotu z naszego telefonu. Klikam w nazwę mojego telefonu i wprowadzam hasło, które wcześniej zdefiniowałem. Potwierdzam klawiszem OK. W tym momencie pojazd jest już sparowany z moim telefonem. Sprawdźmy zatem, czy wszystko działa. Przechodzę do przeglądarki i wpisuję znany nam już adres internetowy. Voila, wszystko działa. W taki oto sposób aktywujemy internet w naszym samochodzie. Zapraszam Państwa do śledzenia naszego kanału na YouTube oraz na Facebooku. Wkrótce więcej filmików instruktażowych. Dziękuję bardzo.